Witam Cię, drogi widzu, w kolejnym vlogu, w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiejszy film będzie inny niż poprzednie vlogi, ponieważ chcę wytestować coś nowego. To będzie vlog, w którym pokażę Ci cały swój tydzień, dzień po dniu. Dziś jest środa i jak widzisz, jestem już w pracy, ubraniu do pracy tak naprawdę. Za pół godziny idę do pracy. Także to będzie dzień z życia studenta, ale jednocześnie pracownika Żabki na, szczerze mówiąc, trzy czwarte etatu, można by powiedzieć tak naprawdę. Także no jest to e, dużo, <laughs> ale tak wygląda moje życie i właśnie tym chcę się z Tobą podzielić na tym kanale. Więc jeżeli Ci się to podoba i Ciebie interesuje coś takiego, subskrybuj. Jest dwudziesta dwadzieścia dziewięć. Kawka. E, zjadłem spaghetti. Wegetariańskie, wegańskie nawet bym powiedział, bo nie miało w ogóle nic, co nie jest jakby pochodzenia. Wszystko było nie pochodzenia zwierzęcego. Także wegańskie. Polecam, pozdrawiam. Jeszcze dwie i pół godziny i do domu. Moi drodzy, okej, mój drogi widzu, wracam właśnie po pracy do mieszkania. Mam herbatę i kolę. Będę sobie mógł zdegustować. No i potem idę spać, bo jutro jest uczelnia. Także tak wygląda moja środa, osiem i pół godziny zmarnowane w Żabce. Ale zobaczycie, czwartek będzie trochę lepszy.
Now start turning.
That is ridiculous, you know?
More, more, more. <laughs> Okay, now walk.
Where?
Anywhere? And pick something.
Okay.
What'd you pick?
Uh, mandarynkowa czekolada.
Do you like this?
I'm not sure, but it's from...
Do you want to do it again? <laughs>
No? We chose?
Okay.
Piątek, piąteczek, piątunio. Jest siódma dwadzieścia. Um, zjadłem śniadanko i lecę na uczelnię. Czwartek, no to czwartek standardowy taki był. W sensie najpierw uczelnia, potem siedzę z Julką cały dzień. Dzisiaj będzie za to uczelnia, po czym chwilę wolnego i Żabka. Tak się cieszę. Na, na, na szczęście na osiemnastą muszę tam iść, także nie jest jakoś źle. W sensie nie zrozumcie mnie źle. Żabka nie jest taka zła. Po prostu chodzi o to, że mi się nie chce.
I tyle. No. E, także idę, zakładam buty, e, kurtkę, w sensie płaszcz i idę na autobus. Nie chce mi się dzisiaj jechać autem jak cholera, bo już bym nie zdążył i tak. Także idę na autobus szybko. Kto by pomyślał, że szybciej będzie autobusem niż samochodem? Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego.
Yeah.
Dzień dobry, cześć. Jest piętnasta z kawałkiem. Wróciłem właśnie z uczelni, także trzeba się, powiedzmy sobie szczerze, ogarnąć, coś zjeść, bo na osiemnastą jeszcze idę do Żabki. Ale jest git, powiedziałbym fajnie. Nie narzekam. I ogólnie odkryłem, że taka torba jest bardzo fajna, że fajnie mi się z nią chodzi. Jakoś tak, bo wiecie, ogólnie fajny jest plecak, nie? Aczkolwiek tak dla odmiany wziąłem sobie tą torbę, wziąłem laptopa w takim specjalnym jakby pokrowcu na laptopa. I bardzo przyjemnie mi się z tym chodzi, nie powiem, że nie. Zastanawiam się, może do tego się będę, nie wiem, przy tym zostanę może. Czemu nie? Chciałem sobie zrobić obiad, się okazuje, że mam tylko makaron, nie mam nic do niego. Tak więc ubieram szybko buty, kurtkę i lecę na szybkie, dosłownie piętnastominutowe zakupy do najbliższej Żabki. Okej, jest mój piękny obiad. Także sobie go zjem i mam jeszcze dwie godziny przed wyjściem do pracy, także super. Okej, czas na śniadanko. Płatki, brownie z wiśniami, matcha latte i generalnie dzisiejszy dzień, piękna sobota. Ten vlog jest strasznie chaotyczny, chcę się nauczyć robić dobre te vlogi. Taki wiecie, z całego, taki wiesz, z całego tygodnia, żeby zrobić vloga, to jest ciężej niż zrobić go z jednego dnia. Bo nie wiem właśnie, co pokazywać. Jakby mógłbym robić tak, jak codziennie jednego vloga robię, ale wtedy problem jest taki, że jak na przykład jestem w pracy, to nie mam co nagrywać, to już mi pół dnia wypada. Często śpię do dwunastej. Dzisiaj, teraz jest dziesiąta, ja wstałem o ósmej. Dopiero się wygrzebałem stąd. Także muszę się zebrać i zacząć wstawać z łóżka szybciej. Jutro będę szybko wsta- wstanę na pewno. Także no. Eee, tak to wygląda, nie?
No, ale teraz czas na śniadanko, potem siadam do komputera, będę się uczył, pracował to, troszkę z tym, bo się już niedługo egzaminy zaczynają, trzeba się trochę poduczyć. No, ale jeszcze szybki prysznic, coś i wtedy dopiero usiądę, żeby się już tak wziąć totalnie obudzić. Dobra, tak więc jest za dziesięć czternasta, co jest dobre i złe jednocześnie. Dobre, bo siedziałem przez ostatnie trzy godziny i czterdzieści minut i się uczyłem Pythona, także git. Złe jest to, że nie jadłem nic jeszcze. W sensie jadłem to śniadanie, śniadanie moje, teraz muszę zjeść coś, a za dwadzieścia minut wychodzę. Także nie wiem, co zjem, ale coś muszę zjeść tak szybko. Naleśniki. To, to jest myśl. Mam naleśniki. No, także idę jeść naleśniki i zaraz się zbieram. Do pracy oczywiście. No i przy okazji udało mi się też posprzątać tutaj, tutaj, tutaj. Tylko śmieci muszę wynieść przy, ze sobą. Dlatego wychodzę trochę szybciej, żeby je wynieść. Okej, także jednak nie jemy naleśników, jemy zupę pomidorową. To jest wystarczy ze śniadaniem. Po śniadaniu. Zaraz ją wyniosę też. Ale mamy tutaj pomidorową z makaronem, a, bo babcia zrobiła dzisiaj, także sobie ją szybciutko zjemy. Nie ma mięska ani nic, także idealnie. O, to wsuwam. I przy okazji sobie chciałem poczytać trochę, bo mi siostra pożyczyła książkę i za daleko nie, jeszcze nie dotarłem, a jest fajna. Polecam. dwudziesta trzecia dwadzieścia cztery. Dzień w Żabce skończony. Jestem w domu, udało mi się już wrócić, przebrać jakiś dresik szybki. E, odpaliłem kompa, zaraz sobie tutaj posiedzę jeszcze na Discordzie. O, ciasto czekoladowe sobie przyniosłem, sobie je zaraz chętnie zjem z jakąś herbatką. E, I co? I potem do spania. Jutro z samego rana Julka przyjeżdża i będziemy się uczyć. Także też pewnie jutro coś wam nagram. E, coś tobie nagram, drogi widzu. Ciągle takie przejście jest. No, muszę się nauczyć tego. I w poniedziałek, czyli dla mnie pojutrze, dla was, dla ciebie, drogi widzu, już za chwilę, coś, czego po prostu mi brakowało. Także to za chwileczkę już będzie.
That music's good.
Mhm.
We're vlogging.
I love this, whoever wants to disagree.
I don't know the lyrics, but I love the song.
How you can don't know lyrics to those classic songs from nineteen eighties?
Okay. Tell me, tell me the lyrics, like.
Za piętnaście druga, na trzecią idę do pracy.
Włosy wyglądają w sumie nie najgorzej. Trochę mogło być lepiej. Niestety ten kolor nie jest. Jakby się nie przyczepił do ciemnego, tylko do blondu. A to też się da naprawić z czasem. No, e, pouczyliśmy się, zjedliśmy. Teraz sobie oglądamy Friends. I za tę godzinkę będę wychodził do pracy, ale kończy się trochę szybciej, więc będzie fajnie. Opierdzielam sobie kebabika, tego wege. Tam jest opakowanie, jakby ktoś nie wierzył. Kawkę popijam. Tak to żyć nie umierać w żabie. Wróciłem do mieszkania, zrobiłem sobie z babcią i z dziadkiem obiad. O, kolację bardziej, ale jak to jest jak obiad, nie? Eee, wypiliśmy sobie po drineczku, bo przecież mam e, bardzo dobre e, whisky z żabki. pięć złotych to chyba jeszcze w tym vlogu, bo jak nie to w poprzednim. E, nie pamiętam jeszcze, w którym vlogu jest. O właśnie idę szybko kupić czekoladę, bo jest niedziela generalnie. Ale jest podobno monopolowy, w którym dostanę czekoladę szybko. Także lecę szybko, zanim go zamkną i szybko, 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 bo ciągle, ciągle szybko mówię. I go sobie, sobie ją kupię, bo mam ochotę, a jak nie to same stacja benzynowa sobie najwyżej tam coś zakupię. Ta winda scares shit out of me. Jak tylko widzę, że wystarczy, że dotknę i moja ręka leci z drzwiami w dół. Jest przerażające. Nienawidzę poniedziałków. Albo może raczej nienawidzę tego, że do trzeciej nad ranem oglądałem zapis transmisji siedem out kropka p l.
Proszę o światło, albowiem.
Nawet nie brałem udziału, po prostu jakby rozwala mi głowę to, co się tam dzieje. I doprowadza to do takiego stanu, że moim marzeniem jest nie to, żeby ukończyć studia, tylko żeby pracować tam z Buddą i robić to wszystko. Budda, jak to widzisz, umiem montować filmy. Umiem się nauczyć, jak robić to better. Zatrudnij mnie, błagam. Dzisiaj z Wrocławia, w którym wczoraj było minus trzy, teraz jest chyba więcej, bo jest śnieg na ulicy. Przeniesiemy się do Gdańska. Ale do tego przejdziemy jeszcze. No to, na to jeszcze przyjdzie czas. Także na spokojnie jeszcze chilluj sobie bombę, mój drogi widzu. Trzy minuty. Tyle dokładnie mi zostało do autobusu, który już widzę, że na moście jedzie. Do przystanku idę dwie, trzy minuty. W razie czego będzie biegnięte.
sto trzydzieści dwa.
Okej, idziemy właśnie sobie jedzonko, tak? A co wymyśliłaś, że jemy?
Chyba pizzę.
Chyba? Ale to co, masz jakiś inny pomysł?
Zobaczymy.
Okej, czyli jeszcze nie wiem tak naprawdę, ale ktoś tu ma pomysł, także super. Bezmięsna pizza disappeared.
Yeah, literally disappeared from the shop.
Yeah. Lecimy właśnie na... Gdzie lecimy?
Lotnisko?
Na lotnisko.
Po polsku?
No. Na lotni...
Airport.
Airport, na, lotni... na, lotni... na lotnisko.
Lotnisko.
<laughs> Lotnisko. <laughs> Na lotnisko jedziemy. Uh, Julka stwierdziła, że mnie odprowadzi. O, dzieciaczek.
No.
No. I... I tak. Nie, to nie nasz. Nasz jest inny tramwaj. Także tak. I jeszcze dzisiaj będę w Gdańsku. Wow. Feels weird. Uwielbiam vibe lotniska. Jest świetne miejsce. Jak pewnie wiecie, Gdań... Gdańsk, Wrocław słynie ze swoich krasnali. I to jest jeden z nich. Zrobiony z czekolady na lotnisku. I jest super. Jestem właśnie w strefie bezcłowej. I sobie będę chodził. Muszę wodę kupić, to na pewno. Nie przeżyję tego lotu bez wody. Także może jednak przeżyję. siedem pięćdziesiąt za półlitrową butelkę to jest, to jest inna trochę cena niż się spodziewałem. Nie wiem, szukam czegoś może Dawidkowi, żeby wziąć, bo Dawidek. Dawidek to jest osoba, którą możecie kojarzyć z moich streamów. Jak jeszcze streamowałem, Dawidek ze mną grał sobie. I Dawidek razem ze mną się dzisiaj spotka. I odbierze mnie ładnie z lotniska, za co bardzo mu dziękuję. Ale tu jest tak drogo, Dawidku, że ja ci nic nie wezmę niestety. Przepraszam. <laughs> Za drogo. Cena normalna razy, nie wiem, tak z pięć. Także nie. No, dwusetka to jest razy dwa cena. Także no nie, aż tak to nie. Aczkolwiek nie ukrywam, że ja sam osobiście coś bym zjadł. Więc mnie coś szukam, może skusi. Najtańsza rzecz, jaką znalazłem do tej pory, to jest tofinek za cztery złote od sztuki. I jest to i tak drogo, jak na tofinka. Eee, w Żabce chyba są za dwa coś. Woda dziewięć pięćdziesiąt. dziewięć pięćdziesiąt, kropla Beskidu, pół litra. Daję sobie rękę uciążona jest za dwójkę w Żabce. I jakby wow.
Ale to zaraz będzie, no to utnij sobie rękę, jak się okaże dwa dziesięć, nie? No ale kurde, nie ma. Nic tanio. Kabanosy roślinne. Też wszystko drogie. Hmm. Dobra, to będzie git. siedem złotych, ale niech będzie pomarańczowe, a tam z tyłu jest jakie jeszcze? Chwila, co tu mamy? Daktyle i kokos. I nuts. Dobra, bierzemy to. Za siódemkę. O, i czokotubka za piątkę. Super. Chciałem zrobić fajne nagranie, że przykładam telefon jak kartę do terminala i płacę. A pani zapytała mnie o nic innego jak kartę pokładową, którą mam w telefonie. Bo system nie przepuszcza płatności bez niej. Mówię, co jest? No dobra. E, jeszcze mamy mnóstwo czasu. Idę sobie gdzieś przycupnąć i będę z chłopakami na Discordzie siedział. Także no. Dobra, wylądowałem w Gdańsku. Zbiegnę do Dawida do auta. Zostaje mi dwa procent baterii. Muszę jakoś wejść jeszcze do hostelu, także biegnę. Oby miał ładowarkę. Kurde, ale chyba mam iPhone'a, to będzie problem. Damy radę. Moi drodzy, nie wiem, czy mnie słychać. Beta jest, kluczyki są. To co, jedziemy. Nie no, żartuję, Dawidek mi dał, żebym sobie wsiadł. Także ja sobie wsiądę. I jak tylko wróci, to jedziemy. Ale zimno. Okej, dojechałem do hostelu. Pytanie, jak tam, kurczę, się wchodzi? Nie mam pojęcia. Okej, także jestem w środku. E, ogarniam się do spania, myję ząbki i szósta lub piąta trzydzieści. Jakoś tak, jeszcze nie wiem dokładnie. Będę wstawał, pokój mam dzielony z sześcioma Turkami.
Także tak wyglądał mój tydzień. Strasznie chaotyczny vlog, nie ukrywam, bardzo. E, a jeszcze wczoraj przez to, że zgubiłem statyw na lotnisku e, w, we Wrocławiu, już mi odechciało się totalnie cokolwiek nagrywać. Ale trzeba kontynuować. Wracam właśnie do hostelu. Będę montował tego vloga i może na ósmą rano uda mi się go zaploadować. Nie wiem jak, ale wracam i zobaczymy. Także wish me luck i widzimy się, drogi widzu, w kolejnym vlogu już za tydzień w środę o ósmej godzinie. Także pa pa.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away.